Dzień dobry Państwu. W studiu gościmy już starostę powiatu pajęczańskiego, panią Beatę Mateusiak-Pieluchę. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Naszą rozmowę chciałabym zacząć od inwestycji drogowych, ponieważ ostatnio w powiecie pajęczańskim wiele się dzieje w tym kierunku. Zakończono szereg inwestycji, między innymi remont drogi na odcinku Dworszowice Kościelne, Ważne Młyny. Inwestycja o tyle ważna, ponieważ droga nie była remontowana od trzydziestu lat, a jest to ważny odcinek, ponieważ jest to najkrótsza trasa łącząca Pajęczno z Częstochową.
Tak, wyremontowaliśmy tą drogę. Pani redaktor już po- powiedziała prawie wszystko, co jest ważnego yy, i dlaczego remontowaliśmy tą drogę. To faktycznie jest najkrótsza droga do yy, Częstochowy z Pajęczna. Yy, Także ten skrót odciąża drogę bardzo, bardzo yy, obciążoną ruchem przez yy, Brzeźnicę. Ruch osobowy może odbywać się już tym skrótem. Droga jest bardzo ładna, wyremontowana świeżo. Co prawda jest ograniczenie do trzech i pół ton na, na większości yy, długości tej drogi, ale ruch osobowy może się tam już odbywać od jakiegoś czasu. Ja jestem zadowolona. Myślę, że mieszkańcy miasta Pajęczna, gminy Pajęczno, także Nowej Brzeźnicy też są zadowoleni.
No właśnie, ale to nie jedyna inwestycja drogowa, która się zakończyła w ostatnim czasie. Wyremontowano także odcinki w Wistce i Wiewcu yy, przy współudziale gminy Strzelce Wielkie.
To też są bardzo duże i ważne inwestycje. W Wiewcu oddaliśmy ładny odcinek drogi, nie tylko. Od, wyremontowaliśmy tam także, właściwie zbudowaliśmy nowy, nowy most. To była duża inwestycja, prawie za czterysta tysięcy złotych. Pomogła, pomogła nam gmina Strzelce Wielkie i tutaj dziękuję samorządowi na, na antenie radia. To jest nie jedyna inwestycja, także w miejscowości Wistka przez całą, całą długość tej, tej miejscowości wyremontowaliśmy, położyliśmy nową nawierzchnię. Drogi powiatowe są remontowane we wszystkich gminach. Bardzo się cieszę, w tym roku samorząd powiatowy przeznaczył duże środki na remonty dróg. Porozumienia z gminami są zawarte. Największe inwestycje są w gminie Pajęczno, bo przypominam tutaj słuchaczom, że z, tak zwa-, z, z Narodowego Programu Rozwoju Dróg Lokalnych remontujemy dwa bardzo ważne odcinki drogowe, właściwie kluczowe dla miasta Pajęczna i gminy Pajęczno, czyli ulicę pierwszego Maja, to jest droga bardzo y, uczęszczana, wylotowa na wiele, wiele kierunków, y, do, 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 praktycznie do większości gmin y, powiatu pajęczańskiego. No i kończymy remont drogi w miejscowości Siedl-, Siedlec. To była nawierzchnia w opłakanym stanie. Tam też y, robi kanalizację Urząd Miasta i Gminy w Pajęcznie. Troszeczkę nam blokuje tą inwestycję, bo musimy czekać do zakończenia i w związku z pogodami troszeczkę nam się to wszystko przedłuża, ale już monitowaliśmy w Urzędzie Miasta u burmistrza, była taka narada, żeby inwestycje kończyli, dlatego że nas też obligują terminy do zakończenia inwestycji w Siedlcu. To są inwestycje ponadmilionowe, bardzo duże.
Miasto i gmina Pajęczno zyskuje zupełnie nowy wizerunek. Ulica pierwszego Maja to jest ulica, gdzie jest położona większość najważniejszych urzędów i, i także szpital, także komenda policji. No i myślę, że myślę, że, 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 że powiat, powiat inwestując w gminach też no, współdziałać, współdziała z samorządem lokalnym i poprawia tutaj infrastrukturę w całym powiecie.
No nie tylko, nie tylko po... Nie tylko poprawa wizerunku, ale również komfort jazdy i to oczywiście przede wszystkim wielka radość dla mieszkańców i kolejną dobrą wiadomością dla powiatu, jeśli chodzi właśnie o remonty dróg, jest pozytywne zaopiniowanie wniosku przez Biuro do Spraw Usuwania Klęsk Żywiołowych w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i Administracji. Chodzi o remont drogi powiatowej na odcinku Działoszyn-Bobrowniki, która to droga została uszkodzona podczas tegorocznej powodzi. Jak duże były te uszkodzenia?
Te uszkodzenia w skali całego powiatu zostały wyszacowane u nas na prawie dwa miliony złotych. Miesiąc temu była u nas komisja z zarządzania kryzysowego wydelegowana przez panią wojewodę. Zakwalifikowała nam różne, różne roboty odtworzeniowe w, w infrastrukturze powiatowej na prawie półtora miliona złotych. Większość tych środków jest przeznaczona na remont dróg w, właśnie w gminie Działoszyn, w gminie Nowa Brzeźnica i w gminie Siemkowice. Tamta infrastruktura drogowa została najbardziej zniszczona właśnie przez tegoroczne ulewy i powodzie. Bardzo się cieszę, że wyremontujemy dosyć długi odcinek na, drogi na Bobrowniki. Tym bardziej, że to od początku do końca była inicjatywa tutaj naszej administracji związanej z zarządzaniem kryzysowym, mnie jako starosty. Przypominam, że starostowie są odpowiedzialni za zarządzanie kryzysowe i w takich trudnych momentach muszą się sprawdzać i także w pozyskiwaniu środków. Ja na ostatniej sesji przypomniałam radnym, że budowanie czy dróg za swoje pieniądze to nie jest żadną sztuką. Dla mnie sztuką jest budowanie i odtwarzanie infrastruktury drogowej, nie tylko tutaj zarządzania kryzysowego, ale także no, w skali całego powiatu z środków pozyskiwanych z zewnątrz. Mówiła Pani o tej drodze Dworszowice Kościelne Ważne Młyny. Tam też odcinek ponad kilometra na wniosek powiatu i po negocjacjach z, ze starostą wyremontowała kopalnia kruszyw z Wrocławia na swój koszt. Było to związane z tym, że chcą zeksploatować złoża, zatrudniają z naszego powiatu prawie trzydzieści osób. No i po prostu musieli na własny koszt wybudować sobie drogę, a przy okazji był to odcinek naszej drogi. Ja jestem zadowolona z każdej dodatkowej złotówki pozyskanej z zewnątrz. To, to samo dotyczy porozumień z gminami, bo wiele dróg, które mają status dróg powiatowych, tak de facto powinny być drogami gminnymi. I gminy Są dwa kierunki działań. Albo gminy powinny przejmować od powiatu część tych dróg, albo powinny partycypować w kosztach ich remontów i utrzymania, bo inaczej powiat ze, swoimi, ze swoim budżetem nie jest w stanie wyremontować trzystu kilometrów dróg, wybudować tam chodników czy jakiejś infra-, infrastruktury odwodnieniowej.
Czyli można powiedzieć, że to porozumienie między gminami a starostwem powiatowym układa się dosyć dobrze. Sporo tych inwestycji, sporo też zakończonych inwestycji. Ja myślę, że to jest bardzo pozytywny aspekt, jeśli chodzi o powiat i o inwestycje. Na tym, pani starosto, zakończymy naszą rozmowę, ponieważ czas nas goni. Dziękuję bardzo. Moim i państwa gościem była starosta powiatu pajęczańskiego, pani Beata Mateusiak Pielucha.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.